Cześć, witam, dzień dobry, dobry wieczór. W trzecim dniu Steam Summer Sale. I tym razem zaczniemy od rzeczy, którą zawsze kończymy. Indie Bundle trzy. Jest to tak zawsze paczka za siedem.
Ble.
Wiem, wiem, zawsze je lubisz. To paczka za siedem euro. Zawiera Beat three Beat, Braid, Bunch of Heroes, Insanely Twisted Shadow Planet i Run Spell Overture. Szczególnie interesujące jest to, że nagrałem Braid dla tła, które teraz widzicie jakieś parę godzin temu.
No to jest fajne.
I gdybym miał wspomnieć, to z tych trzech to jest tak naprawdę najlepsza część ze względu na to, że posiada Braid, Beat three Beat i Run Spell Overture, jeżeli ktoś lubi karcianki.
No, dokładnie, to są te najlepsze tytuły. A przed Bunch of Heroes to jest straszne dno. To jest taki dual stick shooter, który, który nie ma nic ciekawego do zaoferowania, nie polecam.
Chyba po jednej mapie zrezygnowałem całkowicie z tej gry.
Znaczy ja tam grałem w poprzedniej promocji, bo był jakiś achievement do zrobienia i dlatego tylko, żeby go mieć.
Ja go nawet nie zdobyłem, bo był <laughs> niemożliwy do zdobycia samodzielnie.
Nie, był bardzo... No samodzielnie nie. Dobra, no właściwie no to jest kolejny bundle, który według mnie nie warto brać, bo wszystko to będzie taniej, lepiej i osobno przynajmniej w, na Humble Bundle i tak dalej. Także odpuścić sobie.
Braid już chyba był, poza tym Braid był w czasopismach już dwóch bodajże. No w jednym przynajmniej.
Na pewno w dwóch.
No, więc kto chciał, to ma.
Mhm. Na pewno w dwóch. Tak. siedem, siedem euro, czyli dwadzieścia osiem złotych. Nie warto.
Na kolejną grą jest Dirt Showdown, minus pięćdziesiąt procent, to jest dwadzieścia euro, czyli osiemdziesiąt złotych. Dwie gry, jeżeli się chce kupić znajomy, to jest trzydzieści euro, czyli sto dwadzieścia złotych, po co poniekąd różnica czterdzieści złotych. Zaś na Allegro w sklepach można znaleźć za dziewięćdziesiąt, więc to jest to tak dziesięć złotych różnicy, więcej jeżeli się kupi z przyjacielem.
dziewięćdziesiąt złotych. No to jest fajna sprawa właściwie. Ja te wszystkie Dirty nowe bardzo lubię. One, znaczy tutaj tylko demo miałem, ale powiem szczerze, że świetne to jest. Bardzo fajne.
Wygląda na bardzo intensywną rzecz, szczególnie, że bardzo dawno nie grałem w żadne wyścigówki.
Świetne. Tak, tak, tak. Mhm.
Więc może nawet bym się trochę skusił, gdyby cena była odrobinę mniejsza.
Jakieś siedemdziesiąt pięć procent by było, to by można byłoby wziąć.
Tak.
A tutaj jest taki jakby, to jest odskocznia od takiego, te poprzednie Dirty nie były symulacjami. Tutaj to jest jednak jeszcze bardziej w taką arkado, arkadową e, gałąź poszło, no i, ale bardzo fajne, bardzo przyzwoite, ciekawe i można, można się fajnie tym pobawić.
Więc jeżeli ktoś ma odrobinę za dużo pieniędzy, a bardzo ładnie, szybkich jazd w, przed komputerem, na pewno można by wziąć. Chyba że się czeka na coś większego.
Dokładnie.
Następną grą z naszej nowej sobotniej kolekcji jest Dead Island, minus sześćdziesiąt sześć procent, jest to dziesięć euro, czyli czterdzieści złotych. Czteropaczce jest to trzydzieści euro, czyli tak sto dwadzieścia złotych i wychodzi, że jedna gra wtedy jest praktycznie za darmo. Paczka je-, pojedynczej gry z D L C to jest siedemnaście euro, czyli siedemdziesiąt złotych. Same D L C to jest trzy trzydzieści dziewięć, dwa trzydzieści siedem, czyli tak czternaście dziesięć złotych. Na Allegro samo w sklepie za samą grę można sześćdziesiąt złotych znaleźć, g-, Game of the Year praktycznie dziesięć złotych tylko drożej, czyli siedemdziesiąt złotych.
Drożej, czyli, czyli jeszcze raz, teraz to wychodzi około na Steamie, około cztery, czterech dych, to podstawka.
Gdzieś jest sto złotych.
Mhm.
siedemdziesiąt złotych w Game of the Year, czyli tyle samo co w sklepach.
Mhm. Mhm, rozumiem. No, pod Steam, bo to jest Steamworks jest dokładnie. Także, no, tutaj wszyscy pamiętają to intro, ten filmik, który takie zamieszanie zrobił, prawda? E, tak, na, taki hype ogromny. No i ta gra nie spełniła oczekiwań w ogóle, żadnych, żadnych. Po drugim rozdziale taka nuda jest, że to się w głowie nie, się w głowie nie mieści. Cały czas to samo, cały czas się biega po tym mieście w lewo, w prawo, goni się za apteczką, za młotkiem, za szuka się kogoś bliskiego komuś, jakiemuś N P C-towi. Nuda, nuda dużyzna. Drugi akt jest fajny. Tam jest taki, taki motyw schodzenia po kanałach, on tam dosyć intensywny był i to było fajne. I to było jakby wszystko, co ta gra już miała pokazać. Później już tragedia. Odbiłem się od tego i nie skończyłem.
Ja gdybym miał tylko dodać coś, że chociaż ma-, masz, zgadzam się co do mechaniki, jednak od-, odzwierciedlenie ruchów głowy i ręki jest bardzo dobrze zrobione. Jak za pierwszy raz zagrałem, to faktycznie mnie zaczęła trochę się głowie kręcić, tak rozbolała mnie od tego, jak faktycznie co się działo na monitorze. Od machania młotkiem.
To pilotem nie mógłbyś zostać.
Nie, nie mógłbym, to jest pewne.
No.
Plus plus od wysokości.
Ale, aha, jeszcze warto podkreślić, że to jest ogólnie polski, polski tytuł, no nie? I y, dość na wysokim poziomie technicznym stoi. Niestety położyli to pod względem mechaniki i, no i, no i scenariusza. To jest, to jest główna bolączka tego tytułu.
Więc aby wziąć, to może lepiej poczekać na odrobinę mniejszą cenę.
Dokładnie.
Kolejną grą jest Frozen Synapse. Jest to strategia bardzo, po-, podkreśleniem strategia, bardzo turowa, minimalistyczna. Jeżeli chodzi o cenę, to jest minus osiemdziesiąt procent, cztery sześćdziesiąt euro, czyli osiemnaście złotych.
Za dwie sztuki.
Trzeba zapamiętać, tak, za dwie sztuki, więc zawsze się kupuje, nawet jeżeli się chce samemu, więc zawsze lepiej znaleźć kogoś innego. Jest cztery sześćdziesiąt euro za wersję z soundtrackiem, jest to jednak soundtrack tylko dla jednej osoby, to dwadzieścia dwa złote. Sam soundtrack kosztuje tylko cztery złote, więc można sobie dokupić. I najnowszy Red D L C kosztuje osiem złotych, szczególnie, że ja go kupiłem za czterdzieści, jak wyszedł.
W porównaniu do sklepów nie ma, ponieważ jest to wersja tylko na cyfrowej dystrybucji.
Mam to, ale nie uruchomiłem. Co możesz o tym powiedzieć?
Mogę powiedzieć, że jest bardzo wciągająca i niesamowicie wymaga i wymaga, wymaga myślenia.
Mhm. Czy takie szachy bardziej pewnie jakieś,
Bardzo przypa- przypomina szachy i przede wszystkim za każdym razem, gdy się włączy daną misję albo multiplayer z przyjacielem bądź z kimś całkiem nieznanym, mapa generuje się całkowicie losowo, rzadko kiedy się widzi taką samą. Czasami potrafi być e, bardziej przychylna jednemu graczowi, jest możliwe, teraz już trochę odrobinę poprawili.
jakieś algorytmy poprawili, tak?
Tak. I na, na pewno, pomijając właśnie strategiczne wymagania gry, świat jest bardzo interesująco stworzony, bardzo cyberpunkowy, zaś dla mnie najlepszą częścią tej gry jest muzyka, którą słuchałem już chyba od kiedy tylko kupiłem grę do dzisiaj. Uważam, że jedno z lepszych tworów elektronicznej muzyki, jakie w ogóle słyszałem, jeden z lepszych e, soundtracków, jaki w ogóle słyszałem. Niesam- niesamowicie rytmiczna, w, w, wbija się w głowę jak mocny gwóźdź, nigdy nie wypuszcza.
Mhm. No co do samego tytułu, to, to takie fajne szachy. Czy to tam y, może kogoś zniechęcić, ale
Jeżeli ktoś wymaga coś więcej od gry niż tylko samej satysfakcji z przejścia, na pewno warto, szczególnie za tą cenę. A jeżeli się znajdzie z przyjacielem, to na pewno można grać multiplayer przez długi czas, ponieważ dane osoby nie muszą być jednocześnie w grze w czasie grania. Jest to, polega to na tym, że tak, robisz swoją turę, on to wysyła do serwera i twój przeciwnik wtedy, wtedy dostaje maila, że czeka na niego kolejna tura.
i kolejkowanie takie jakby tych tur, tak? Mhm.
I w ten sposób jedna partia może trwać dobry tydzień. Nie trzeba się w żaden sposób śpieszyć.
Rewelacja. Bardzo fajna sprawa.
Za taką cenę jest to naprawdę grzech nie kupić, szczególnie z tak niesamowitym soundtrackiem.
Okej. I teraz jeszcze nam zostało Borderlands, prawda? Ta pierwsza część.
Tak, Borderlands.
Ona tu jest w jakiej cenie?
Borderlands to jest minus siedemdziesiąt pięć procent, pięć euro, czyli dwadzieścia złotych. W czteropaczce to jest piętnaście euro, czyli sześćdziesiąt złotych. Znowu jedna osoba praktycznie dostaje gratis. piętnaście euro, jeżeli kupujemy Game of the Year Edition, czyli z wszystkimi czterema D L C, to jest sześćdziesiąt, trzydzieści złotych. Czteropaczka Game of the Year to jest dziewięćdziesiąt złotych. Podczas gdy na Allegro sama podstawka to jest czterdzieści złotych, a Game of the Year praktycznie już pięćdziesiąt. Więc te obie ceny są coraz bliżej siebie.
Rozumiem. A samo, sam tytuł? Rewelacja, prawda?
Na pewno bardzo dużo miłego czasu spędziliśmy naszą trójką grając tu w to.
Super to jest sprawa, naprawdę bardzo fajna. Ma tam takie problemy troszeczkę później. Robi się taka, taka nudna. Przynieś, pozamiataj, zbierz dwadzieścia, zbierz dwadzieścia, nie wiem tam <laughs> czego nawet kwiatków i przynieś to z powrotem.
Głów zombie mózgu.
To takie, no <laughs> dokładnie. Ale, ale fajne to jest. Jest duży, duża taka dowolność i tam te, te wszystkie rzeczy, które się zbiera, ten loot, to bardzo przypomina inne tytuły, które dobrze znamy i to jest fajne.
Jest to naprawdę dla mnie bardzo dobre osiągnięcie jako F P S i R P G z nastawieniem bardziej na taki hack and slash Diablo. W sensie zbierania itemków, ciągle tylko niszczenia. Na pewno jest bardzo mm, zabawna w stworzeniu świata.
Jest zabawne, jest. Bardzo zabawne, jest, jest śmieszne, no. Zgadza się.
I jeżeli już kupować, to na pewno znajomymi, ponieważ gra posiada Games, GameSpy, a jest to <laughs> bardzo okropny serwis, jeżeli chodzi o granie z przyjaciółmi.
To jest taki klient obsługujący to, to granie drużynowe, tak?
Te, ne, kod netowy jest tak okropnie napisany, że nie zdziwcie się, jeżeli będziecie mieli problemy z dołączeniem do gry znajomego. Jeżeli już brać, to jedynie wersję Game of the Year, ponieważ to wychodzi o wiele taniej z D L C, które, tak, z których czterech tylko jedno jest tak naprawdę porażką. Jest to Mad Moxxi's Underdome Riot.
I ogólnie warto sobie to wziąć i sprawdzić przed drugą częścią, która się zapowiada bardzo fajnie.
Na pewno na y, YouTubie można znaleźć wiele let's playów z tej gry. Sami pewnie byśmy mieli, ale to było z dobre dwa lata temu. Kiedy nawet jeszcze nie marzyliśmy o takiej sławie jak dzisiaj.
Tak jest.
Zawsze możemy powtórzyć inną, innymi postaciami.
Nie, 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 nie miałbym siły tyle.
To nie to samo.
To to samo. I kolejny tytuł to, to jest Orcs Must Die. To jest w jakiej cenie?
Minus siedemdziesiąt pięć procent, czyli dwa siedemdziesiąt cztery euro, jest to jedenaście złotych. Game of the Year, który zawiera dwa małe D L C, to jest trzy siedemdziesiąt cztery euro, czyli piętnaście złotych. I same D L C to jest sześćdziesiąt osiemdziesiąt euro centów, dwa, dwa i pół złote, trzy złote, czyli różnica, w, lepiej jak już kupować to Game of the Year, ponieważ ta odrobina złotówka czy dwie się przyda. W sklepach jest sama podstawka z tego co widzę po, po trzydzieści czterdzieści złotych.
Ojej, to bardzo tanio. No, a, a bardzo warto moim zdaniem. Chociaż to jest tylko tytuł single player. To nie, nie ma nic, żadnego koopa, żadnego multi, ale jest bardzo zabawna. Bardzo, to jest dobry miks Tower Defense'a i takiego shootera.
Bardzo to jest dobrze zrobione. W ogóle cały, cały tytuł jest spolszczony znakomicie, zabawny, wciągający i, no i warto. Absolutnie warto. Polecam naprawdę każdemu.
Dwójka będzie miała podobno koopa jakiegoś, czy tam podstawowe multi i e, będą bonusy dla posiadaczy jedynki.
Właśnie, właśnie. Dokładnie to chciałem też powiedzieć, że będą bonusy jakieś pewnie jakieś mapy albo skiny, albo cokolwiek dla tych, którzy mają jedynkę i dlatego, chociażby nawet dlatego warto to wziąć, bo dwójka będzie miała koopa znakomitego.
Następną grą byłoby Tropico cztery. Minus siedemdziesiąt pięć procent, pięć dwadzieścia cztery euro, czyli dwadzieścia jeden złotych. Bundle z wszystkimi D L C to jest jedenaście euro, czyli czterdzieści cztery złote. D L C razem z pięć siedemdziesiąt jeden euro, to jest dwadzieścia trzy złote. Na Allegro sklepie już leci po trzydzieści pięć złotych. Ja bym powiedział, że jeżeli ktoś już ma trójkę, to lepiej przy niej zostać. Jeżeli ktoś jeszcze nie grał w trójkę, a wciąż ma miłe wspomnienia po pierwszej części, bo nie wspominajmy o drugiej z piratami. Na pewno można by spo-, można by zobaczyć nową wersję w trzy D.
Mhm. Nie wiem, no wczoraj na przykład mówiłem, że lubię te wszystkie strategie ekonomiczne, ale Tropico odbiłem się. Odbiłem się, bo jakoś mi nie podeszło to w ogóle. Nie wiem dlaczego, też nie potrafię tego wyjaśnić. Ale chyba warto. Minus siedemdziesiąt pięć procent to jest fajna sprawa.
Mnie już niestety nie stać. Wykosztowałem się przez pierwsze <laughs> dwa dni, ale by, tak to bym kupił. Chociażby do kolekcji.
Dostateczna rekomendacja na darmo.
Tak jest. No i co zostało? Zostało nam two words.
Two Worlds.
Two worlds.
Minus siedemdziesiąt pięć procent, sześć dwadzieścia cztery euro. Wersja Castle Defense, czyli tak bardziej z tego co widzę, to jest wersja na iPady.
Kupa, kupa, kupa straszna.
Tak, jest to bardzo złe, tego nie brać, dwa i pół euro. Sam D L C kosztuje sześć dwadzieścia cztery, czyli dwadzieścia pięć złotych. Paczka z D L C to jest dziesięć euro, czterdzieści złotych, więc wtedy jest różnica piętnastu złotych między wersją podstawową a z D L C. Allegro po sklepie chodzi tak czterdzieści, Game of the Year, czyli z D L C dziewięćdziesiąt złotych.
Mhm. No i co, no ja miałem to chwilkę i też się odbiłem. I też nie wiem dlaczego, bo tam, znaczy w sumie wiem, bo to jest taki, taki klon Gothica. Klon Gothica, yy, który miał jakieś tam wielkie aspiracje do tego, żeby być znakomitym tytułem, niesamowitym światem przedstawionym, ale coś poszło nie tak. I to jest, warto też dodać, kolejna polska gra w tym zestawieniu. I znowu scenariusz pole, pole, poległ. Tam, tam są takie niedorzeczności, takie głupoty. Jest na przykład inwentory w tym, w tym, jak to nazwać? Przybornik?
Inwentarz.
Inwentarz, dokładnie. Jest tak nieprzyjazny, jest tak głupio zrobiony, tak brzydki. Właśnie takie małe pierdoły załatwiły to, ten tytuł. Położyły go.
No i moim zdaniem, jeżeli ktoś tylko lubi jakieś takie właśnie R P G yy, długie, no to chyba dosyć długa gra jest, to, to może sobie tam pomęczyć się, ale są lepsze rzeczy zdecydowanie. Pewnie się pojawią tutaj na tych promocjach jeszcze.
Mógłbyś powiedzieć, że to jest polski Oblivion.
O, ale gdzie tam Oblivion? Nie dorasta do Obliviona, nie ma mowy.
Mimo wszystko tego, że Oblivion nie był za przyjaźnie przyjęty.
To głównie ze względu na uproszczenie w porównaniu z Morrowindem, także gdyby tego nie było, ostatecznie dało się w Obliviona grać bez problemu. Jeżeli ktoś po prostu nie patrzył na to jako kontynuacja Morrowinda, jako następca Morrowinda, tylko po prostu oddzielna gra, to dało się grać w Obliviona, a tutaj
I co, zostało nam jeszcze jeden tytuł. Nazywa się We Are Sorry.
Został nam Skyrim!
Nie, on się nazywa u mnie We Are Sorry.
This game is not available in your region.
No i to musimy podziękować.
kochamy Cenega.
Tak, właśnie musimy podziękować Cenendzy, która tak załatwia tutaj polskich klientów. Niestety tak to wygląda. No i co?
A tak to bym sobie kupił i to nagrał. Ale nie.
No, to by było fajne.
Niestety jesteśmy o jedną grę krócej, ze względu na to, że nie możemy jej fizycznie kupić. Jeżeli ktoś ma znajomych w Wielkiej Brytanii, ogólnie na zachodzie, zawsze można dostać wtedy jako prezent. Jednak bardzo <laughs> możliwe, tak jak z Fallout New Vegas, że jeżeli się dostanie podstawkę z zachodu, to nie będzie można tak z polskiego komputera kupować D L C, jeżeli już wyjdą.
Tak, tak jest, dokładnie tak jest. Najczęściej.
Oczywiście na razie nie wiemy, jak Cenenza zrobi, ale nie spodziewamy się dobrych rezultatów.
Ale z tego, co widzę, ktoś tutaj wyrzucił cenę, zaraz poszukam, jest Skyrim.
Bojkotujemy to.
dwadzieścia cztery, prawie dwadzieścia pięć euro. To ile będzie na nasze?
To jest sto złotych, więc mimo wszystko z dwadzieścia trzydzieści złotych, czasami pięćdziesiąt złotych taniej niż pudełko.
E, ja kupiłem pudełko za dziewięćdziesiąt parę złotych.
Tak, idzie tak właśnie znaleźć, dokładnie.
Ja widzę po sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Ale widać, za słabo szukam.
Dobra, ale tak nie ma o czym mówić w sumie, bo tak tego nie ma tutaj u nas. Także zostawmy ten temat. No i tyle w sumie, nie?
Więc powtórzmy z-, małą zabawę z poprzedniego dnia. Gry numer trzy, numer dwa, numer jeden. Przyjmując, że nic nie mamy z tego.
Mhm, to ja zacznę. Na pewno tak. Numer trzy to byłby dla mnie... Hmm, hmm, hmm. Chyba Frozen Synapse. Później to by było Orcs Must Die i Borderlands.
Narmo?
To ja tak, od trzeciej Tropico czwórkę, bo Frozen Synapse jest dla mnie za mądre, ja jestem głupi. E, potem Orcs Must Die ze względu na to, że nie ma multi. Gdyby miało multi, mogłoby wylądować na szczycie. No i Borderlands. Zwłaszcza właśnie za multi i za co-opa w multi.
W moim przypadku to by było Dirt Showdown, ponieważ wyścigówka, Borderlands ze względu na bardzo dobrego koopa i Frozen Synapse ze względu na wszystko. Naprawdę, <laughs> błagam, wszyscy to weźcie, dajcie im pieniądze. Są ludzie, którzy potrafią tworzyć gry.
Już w bundlu się sprzedali.
Ale i tak warto.
Pewnie, że warto.
Nie grałeś przecież, skąd możesz wiedzieć.
Ale widziałem, jak tam ktoś inny gra.
Ja widziałem gameplay na YouTubie.
Dokładnie. No i to mi wystarcza. To jest okej.
Gameplaya widział.
Widziałem obrazki, wiem najlepiej. Więc dziękujemy za oglądanie. Na pewno wrócimy następnego dnia praktycznie o tej samej porze z kolejnymi promocjami, naszymi nic nieznaczącymi opiniami o każdej z gry.
Tak jest. Jesteśmy opiniotwórczy. Bardzo.